Hello moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, tutaj hantaa i kolejny odcineczek z Batman Arkham Origins i tak jak obiecałem, e, nagrywam drugi odcinek tutaj e, z tych misji treningowych. Pogramy sobie dzisiaj Deathstroke'iem, zobaczymy, jakie on ma tutaj swoje umiejętności i żeby nie przedłużać, nie chcę, żeby ten odcinek był tak długi jak poprzedni e, z Bruce'em Wayne'em, więc od razu sobie weźmiemy kampanię i od razu sobie przejdziemy do tego ostatniego, noż kurwa mać, odcinek z Bruce'em Wayne'em, aby dokonać kampanię tej postaci. O Boże, serio? Żeby Deathstroke'a odblokować, muszę zrobić tamto. Przecież głupie gówno. Nic, dobra, to czekajcie. Tu mamy... A to nie mamy łączonych? A nie, mamy łączone, łączone. Dobra, będziemy mieli jedną... Nie, tu są dwie bijatyki i jedno... Jeden ten tryb z tym, tak? Tu mamy jeden taki, jeden taki. A, sama bijatyka, sam ten. Hmm, no to nie wiem, czy... Intensywny trening, dziedzictwo, niszczyciel, gotyko. Dobra, dajmy sobie tutaj, nie wiem, nie wiem. <laughs> Obojętne, dobra, tak jak mówię, weźmiemy sobie, zobaczymy po prostu, jak sprawuje się Deathstroke. Strasznie wkurzające jest to, że kampanii nie mogę zrobić tej Deathstroke'owej, no ale cóż. Maksymalnie trzy modyfikatory, aha, dobra. Mm. A możemy bez? Możemy bez, no spoko. Zacznijmy bez, sobie będziemy ten.
Not your lucky day, rookies.
Okej. No to mamy Deathstroke'a. On... Aha, to jest tutaj, tak? On zasadniczo posługuje się taką laską jak właściwie Robin. Podobną, która jak widzicie się rozszerza przy uderzeniach. Śmieszne. My próbujemy sobie wszystkie tutaj... Wow, to było fajne. Momentami tak wygląda, jakby tą laską tak ich lekko tylko, wiecie, smyrał zamiast napierdalać. Okej, tak można sobie robić tym. Uuu, nice. Wow! Aha, to jest to. Nie, takie kuleczki śmieszne. No dobra, fajne, fajne. Kuleczki wystrzeliwuje. Um, w ramach tam jakiegoś tam ba, bata, bat, ba, batarangu. O. Standardowo linka właściwie. Linkę chyba mają wszyscy. Bo ciężko coś innego po prostu wymyśleć na to miejsce.
Żeby miało to sens. Wydaje mi się, że... Nie. Myślałem, że można, wiecie, tym mieć szersze pole... Kurde, nie mogę tego w ogóle zatrzymać, what the fuck. Szersze pole ogłuszenia, ale nie ma niestety takiego czegoś. O! Wybuchowy żel mam jakiś, znaczy coś w rodzaju wybuchowego żelu. E, ładunek taki mm, wybuchowy, okej, dobrze wiedzieć. Jeszcze jedno chciałem. O! Po prostu jebłem mu jakąś bombę. Nie, nie wiem, co ja mu jebłem. Aha, mogę to później po prostu wysadzić. No dobra, śmieszne. Śmieszne w sumie trochę. Co to za ludzie w ogóle? Jokera, nie? Jokera. To myślałem, że wiecie, przynajmniej coś tam... Zobaczymy, o co tam w tej kampanii chodzi, wiecie, coś się więcej dowiemy, cokolwiek po prostu. Ale nie, po co? Musisz najpierw przejść coś innego, żeby odblokować to. Nie, nie lubię czegoś takiego. Strasznie. W ogóle wiecie, no nie ma, mam, ma, mamy D L C, które, no ja tutaj powiedzmy, że w całości, um, znaczy nie, ja sobie dokupiłem, fakt nie, sorry, ja dokupiłem, więc przypuszczalnie ta inicja, tak, ta inicjacja było jako D L C, ja to D L C kupiłem, oczywiście jak kupowałem Batmana, kupiłem po prostu ze wszystkim, nie, ale musiałem w sumie uzbierać, by nie było, że była wersja Goty, tylko był Batman i były dodatki. Kupiłem sobie w ten, w ten sposób. Tą inicjację, to co, to co w poprzednim odcinku widzieliście, yy, z, właśnie gdzie gramy Bruce'em Wayne'em, tą inicjację ja sobie dokupiłem za hajsy, za hajsy dokupiłem. I uwaga, nie mogę, nie mogę grać we wszystkie mapy, bo, bo nie, bo muszę najpierw jeszcze poprzechodzić milion razy grę, znaczy może nie, ale, ale wiecie, muszę porobić te wszystkie, te wszystkie, yy, muszę poprzechodzić, yy, pozdobywać jakieś te znajdźki, nieznajdźki, porobić wyzwania, żeby móc łaskawie zagrać sobie na mapach, które jakby nie było kupiłem, zapłaciłem za to, żeby je mieć, nie? I to jest, to jest akurat już dziwne, bo co innego jak wiecie, można to odblokować po prostu, nie? Czyli tutaj te powiedzmy podstawowy trening, a fuck you, Batmanem. Jakie salta robi, kurde. Taki stary, a tak się patrzy jak kurde uwija, nie? Coś mi nie idzie.
Więc to akurat jest dosyć głupia polityka, no bo jak już... Kurwa mać, byłeś tak daleko ode mnie, że... Wszyscy mają tutaj te kurde... Z banki. Nie można? Nie. Wyrzutnia haków. Właściwie tutaj mam coś. O! Właśnie, czemu ja nigdy z tego nie korzystam? Żeby zobaczyć. O, okej. O, wow, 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 nieźle. Fajne, zielono, hehehe. Lubię zielony. Aha, są miny zbliżeniowe, dobrze wiedzieć. To sobie mogę wysadzić. Tylko że akurat... A ten tu skąd? Myślałem, że on już leży. Czekajcie, jak się... Granat. Nie, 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 to chciałem. Kij balistyczny, ładunek, bomba zbliżeniowa, zaczep. Aha, czyli też możemy ten, no tak, faktycznie, no bo przecież Batman od niego to miał, czyli możemy z tego korzystać. Dobrze wiedzieć. To się bardzo przyda w kolejnym. Eee, dobra, co to była trzecia runda? No tutaj słabo mi idzie. Dobra, przyspieszmy troszeczkę. Zróbmy tą rundę. Boże, jeszcze ten wielki musi być. Kurwa, no kontrowałem, ale to gówno daje oczywiście. Standardowo. Kogokolwiek. Dziękuję. Kurde, no chciałem zrobić ten potrójny, wiecie. No ale <laughs> cały czas ktoś przyłazi. Potrójne ogłuszenie, nie? Żeby mógł coś mu zrobić. No akurat bardzo by się... Fa- fajne, fajne, strasznie podobało mi się właśnie te ele- elektryczne rękawice, które Electrocutionerowi zabraliśmy w Batmanie. W, w kampanii, znaczy w kampanii, w fabule. Bo to się naprawdę przydawało. Jakimiś takimi, kurde, nie wiem czym, czym on strzela. Jak strzałeczkami usypiającymi, tylko nie usypiają niestety. Albo to są kulki, kurwa, z kupą. O, no bo takie, jakieś takie zielone później zostaje. Fuck. Kulka z kupą, czajcie? Takie, wiecie, plastikowe kulki wypełnione w środku, kurwa, ekskrementami. I...
Got strong.
I jakby w ludzi czymś takim strzelać. Już od razu by sobie odpuścili. To by było dobre na jakieś takie, wiecie, kurwa... Yy, jak to się nazywa? Man- znaczy manifestacje, <laughs> nie mówię, że manifestacje mają yy, rozganiać tym, tylko, tylko właśnie na jakieś takie... Do kontroli tłumu, o, powiedzmy, nie? Odblokowano grafikę koncepcyjną, no super. A, hmm. Brakło mi trzystu punktów, no nawet nie, dwustu osiemdziesięciu pięciu. Oj Boże, dobra, trudno. Mm, do, do kontroli tłumu to by było dobre, nie? Że mamy kulki z gównem, które po prostu śmierdzą i ludzie, o chuj, jak śmierdzi, nie? I tam, nie wiem, kibole idą, kurwa, powiedzmy, yy, nie? Idą kibole, kurwa, będziemy się napierdalać, a tu, a tu policja, kurwa, kulki z gównem i wszyscy, o nie, spierdalamy, oni mają kupę. Dobra, podczas walki będą aktywowane stojaki z bronią. Nie, w trybie walki kombinowanej, bla, bla. Co to jest? Powrót do zdrowia. Gracz będzie powoli odzyskiwał utracone zdrowie. Medal za darmo. Gracz automatycznie dostaje medal, jeśli nie zrealizuje wszystkich trzech celów do końca. To se wezmę. <laughs> Dobra, um, to zacznijmy.
<laughs> What are you amateurs supposed to be? A challenge?
<laughs>
Sorry to be the bearer of bad news, Slade, but we took a vote on whether or not to kill you, and, well, the ayes have it. <laughs>
Super, dzięki.
I am ready for this Slade. He will suffer a pain he has never known.
Najsmutniejsze z tym wszystkim, w tym wszystkim jest to, że gość ma ksywę Deathstroke, nie? Ale i tak wszyscy, absolutnie wszyscy wiedzą, jak ma na imię i wszyscy mówią do niego po imieniu. Czyli Slade. Masakra po prostu. No a czekajcie, a może by tak o, kogoś zaczepić. Nie o to mi chodziło. Myślałem, że mogę zaczepić kogoś pod tym. O, mogę.
Uh-oh, I'm running out of Bane shitheads to insult.
A utknął! Utknął tam na tej lince. Luls, dobra. <clears throat> Śmiesznie. Nie wiem, jakie wyzwania mamy. Ruchoma krata zgaszony przy, przymocy przeciwnika do gaśnicy używając zaczepu, dobra. E, uwaga na głowę, e, powrót wroga za pomocą pocisków z kija balistycznego wykonaj przewrócenie na ziemi. Że kurwa, co?
One of us should get out of here and get help. Let this one be the last victim! Spread out! Keep looking!
Jezu, ale on jest sprawny, kurwa, nie? Jest taki... Wiecie, z gracją to wszystko robi. Nie tak kurwa ciężale jak Batman. Jebie, przyjebie, kurwa, zajebie, kurwa, z buta i tyle, nie? A ten tu pięknie, kuźwa, chociaż dziadek, ale normalnie w kwiecie wieku.
Here you go, Deathstroke, the final three.
Aha, kij balistyczny to się nazywa.
And they're my best three.
I think.
Chyba mnie zobaczyli tam.
I need everyone!
Tak, zobaczyli mnie. Szukam jakichś gaśnic, nie? Ale jakoś, no tu jest butla w sumie. No ale nie mogę w ten sposób nic zrobić, trudno. A czekajcie, nie, bo ten został jeden.
Truly the most unremarkable display of fuckery I've ever witnessed.
Why does Bane allow this to continue?
Co on zrobił właśnie? Tak coś strzela po prostu, o, tak? A nikt nie usłyszą nawet. Tu są jakieś gaśnice. Czekajcie, w drugiego.
Where did this come from?
No chyba go nie załatwimy z dymu.
That thing exploded, but there's nothing here!
A jednak! <clears throat> Uznało, że z dymu. No i super. No to było szybkie. <laughs> To było dosyć szybkie. Royal Apartment. Fajnie, odblokowują mi się grafiki koncepcyjne, nie wiem dlaczego, ale tak o. Medal za darmo, yo. Pokaż statystyki, nie, nie chcę statystyk, dobra. Idziemy dalej do ostatniego i sobie zrobimy. No szkoda, że tam nie, nie zobaczymy tego, no ale no nie chce mi się, szczerze mówiąc, nie chce mi się, nie mam na to ani ochoty, ani siły, ani czasu. I co, teraz mam wszystkie te mieć? O Boże. Świetnie. Przynajmniej będę broń od ten. Okej, nie wiedziałem, że to te, ten, czyli wychodzi na to, no a, faktycznie też tak było w, w Arkham City, że były te, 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 te modyfikatory, że one musiały być.
More amateurs below my pay grade.
A nie ma to tamto, że nie ma, nie?
Yeah, kill this freak! Let's see how fast he is with...
Nie będziesz mi tu szczylą. Udźwiękowienie jest niesamowite w tej grze, naprawdę. A słaba ta broń jest, jeżeli chodzi o takie jakieś szybkie ruchy, tak jak wiecie, bataranga, batarangami i tego typu rzeczami, to jest słabo. To tak śmiesznie brzmi, tak ciu, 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 szczulo. Ale udźwiękowienie musicie przyznać, że jest... Oh shit! Myślałem, że cię już załatwiłem. Udźwiękowienie jest tu dosyć naprawdę przyjemne. Gdzie jak to jest jakiś kij metalowy, to słyszymy, że uderza, uderza metalowy kij, tak? Jak to jest pięć, to słyszymy pięć. No i tak to o.
I chyba najważniejsze, przynajmniej dla mnie, yy, w całym tym... Au! Całej tej yy, gamie dźwięków, to to, że słyszę, kiedy yy, przeciwnicy przeładowywują broń, czy tam powiedzmy ją. Boże święty, ale będę miał tutaj normalnie. Patrzcie. Ciach. Nie wiem, ja miałem z trzydzieści pięć albo lepiej. No i dobra. No, jak, jak ładują broń, nie, to znaczy ona powinna za każdym razem już być załadowana, skoro jeden załadował, no ale nieważne, ale mamy dźwięk, że gość podniósł i ładuje broń, tak? Co jest mega istotne. <laughs> Ej, nie mogę nic zrobić. Okej, teraz dopiero. Musiałem, nie mogłem się ruszyć, musiałem ee, wcisnąć najpierw co innego, dziwaczny. Musiałem... Aha, jest jakiś gaz. O, shit, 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 ucieknij. Okej. To jest jakiś dym, bo zastanawiam się po prostu, czy on, wiecie, zadziała, jak go tak zdetonuję między nimi. Nie do końca. Nie do końca. Niby działa to na jednego, ale niby w ogóle nie działa. Ej, to było chamskie, przecież skontrowałem to w idealnym momencie. Tak, jasne, strzelaj po nas wszystkich, kurwa, brawo, gamoniu. Ej, to jest to, co mnie mega wkurzało zawsze w Batmanie. Goście strzelają po prostu po innych, wyjebane zupełnie mają. Okej, dobra, to jeżeli już idziemy w taki układ, że gość może strzelać po mnie, to równie dobrze on powinien móc postrzelić yy, swoich ziomeczków i kurwa oni powinni teraz poumierać. Przecież gość strzela ewidentnie przez drugą osobę do mnie, nie? Dlaczego ta druga osoba nie traci życia albo w ogóle, nie wiem, nie umiera? Tak insta, nie? Już tu pomijam to, że Deathstroke mógłby ich wszystkich pozabijać, a tutaj nie zabija, ich tylko bije, bo... No bo taka jest koncepcja gry. No tylko, że kurczę, no to trochę jest, wiecie, nie fair, bo nas można zastrzelić. I jesteśmy chyba jedyną, jesteśmy jedyną osobą w... kurwa, w całej grze, która żyje, nie, bo są, często widzimy martwy, martwych osobników. No kurwa, podejdź do niego.
Zwłaszcza tutaj, bo Joker ich tam zabija.
Who is the best man?
Aczkolwiek, no, jesteśmy jedyną osobą, którą można zastrzelić w tej grze, a reszta jest kurwa nietykalna. Fajnie. <laughs> szesnaście tysięcy, no dobra. Jeszcze kawałeczek nam został do końca. No tu poszło gorzej, znacznie. W drugiej rundzie było zajebiście, teraz tak. No ale to jest tak, albo się skupi człowiek na komentowaniu.
Ain't no escape.
O, ty chuliganie jeden. Myślałem, że dwóch jest takich wielkich, ale nie, drugi ma po prostu pudło.
I'm gonna snap you in half. Here comes the pain.
O, cholera jasna, no, złapał mnie. To, to trzeba pochwalić twórców, że tutaj akurat zrobili duży postęp, jeżeli chodzi o te, o te właśnie dokoksane postacie. I jakim sposobem ja oberwałem? Pięciu ludzi było na mojej drodze. Jebani wszyscy są kurwa nieśmiertelni.
Yeah!
A idź mi stąd.
Go on! Size me up all you want.
No. No nie ty! Jezu. Ajajajaj. Spierdalaj ode mnie. Jesus. Czy mógł tam ktoś klaskał właśnie? Pójrze mnie! No nie da... Ej, walnął mnie, ale teraz to już było mega głupie. Walnął mnie kurwa w stertę materacy. Kurwa, materace to są! Ludzie, to są materace. Jak mogłem oberwać od materaca?
I'm gonna take my time with you.
Co, z betonu te materace? To, to się nie dziwię, że oni nie chcą siedzieć w tym więzieniu, jak kurwa śpią na kurwa betonowych materacach, no. Też bym nie chciał, też bym spierdolił.
I'm gonna snap you in half. Go on! Size me up all you want.
Się później dziwią, że takie świry kurwa jak Joker powstają. No jak kurwa spał pół życia na betonowym materacu. Tak, strzelaj po mnie bardziej kurwa może, co? Jezu, nie, no po prostu to już jest po prostu głupota. Czemu on tu... What the fuck?
Get your head off!
What are you waiting for, Deathstroke?
Ten chyba jest ostatni.
I'm gonna take my...
A w końcu ktoś do mnie Deathstroke powiedział, co to, co oni tam robią? Te zboczuchy jedne się położyli na sobie jakby normalnie nie wiem co. I pełno teraz yy, tych jakichś yy, no yy, artów dostaje i tak dalej. To była już czwarta runda, a szkoda, no dwa tysiące punktów mi brakło. No dobra, słuchajcie, to było tyle. Kampania zakończona, nowy rekord osobisty. Pierwsz, pie, pierwsza rzecz, którą w ogóle zrobiłem, tak? Skończyłem, hura, hura. Dobra, yy, słuchajcie, pokazałem wam Deathstroke'a, no niestety nie, nie mam możliwości pokazania wam tego tutaj, chyba żeby było w użytkownika, to się wtedy wścieknę. Nie, to wszystkie są po kolei, no trzeba by patrzeć, nie no, te są od Batmana, bez wyrzucania pieniędzy. Kij wie tak naprawdę, dobra, nieważne. E, w każdym razie, pokazałem wam Deathstroke'a, pokazałem wam Bruce'a Wayne'a przed tym, jak był Batmanem, tak wyglądało. E, jakby kogoś to interesowało, mogę jeszcze raz pokazać stroje. O, widzicie, tu mamy takiego strażnika w sumie. E, jak, jak... Nie, tam ci inaczej wyglądali. W sumie fajnie on wygląda, taki kurwa wszystko w skórze. Deathstroke'a mamy w takiej wersji. W wersji Injustice on zajebiście wygląda w tej wersji. Ma taką kurwa zbroję tą, taką z takich małych płytek, fajnie. No i standardowo jakieś chujowe stroje. Tak samo tutaj niektóre też są. To jest chyba najbardziej przerażający strój Batmana, jaki widziałem. No, jakieś takie standardowe, tutaj kurwa Mother Russia. Tutaj, aha, to jest Gaslight, no to się nie ma co dziwić. New pięćdziesiąt dwa, okej. Noel. No, następny kurwa rycerz. No i na przykład i następny beznadziejny strój, pierwsze pojawienie się. Nie? No i takie mamy ten. Ten w sumie jest taki też kurwa przerażający. Może sobie wezmę sobie te, teraz mam odblokowaną, bo ogólnie to jestem jakby w grze, tylko, tylko um, w grze, tylko właśnie widzicie w tej, w tej bazie szkoleniowej i w ogóle ubrałem sobie strój właśnie um, R F dwa, tylko nie ten właśnie, nie ten czerwony, tylko ten żółty, ale chyba wezmę ten czerwony, bo tamten zajebiście wygląda.
Quite the night we're having.
Fajnie, bo mamy tutaj po prostu, wiecie, możemy sobie wejść tu i odblokować, yy, odblokowało nam się po prostu możliwość zmiany stroju na coś innego. Więc chyba sobie właśnie wezmę ten z R F dwa. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, także dziękuję wam serdecznie, moi drodzy. Tutaj Batman i tam hantaa i trzymajcie się. Do usłyszenia, bye bye.